Cześć, witam was już w 48. wywiadzie, a dzisiaj moim gościem jest
Mateusz Koza.
Mateuszu. Powiedz nam kilka słów o sobie. Czym ty się zajmujesz w życiu?
Aktualnie zajmuję się w 100% robotyką. Jest to hobby, w którym się spełniam tak naprawdę. Jest to coś, co robię od dzieciństwa. Tak naprawdę. No to jest coś, co uwielbiam.
A jak to się zaczęło? Dlaczego się akurat tym zainteresowałeś?
Myślę, że duży wpływ na to mieli moi rodzice. Mój tata jest elektrykiem. I tak jakoś mnie to trochę zainteresowało, jakby mały, to tam małymi jakimiś bateryjkami się bawiłem albo coś takiego. Potem zaczęli kupować Lego. Lego to jest po prostu najlepsze, co można zrobić dla dziecka. Potem mnie rodzice zaczęli wysyłać na kursy robotyki, ale takie z Lego. Takie, że sobie budujecie sobie roboty i sobie nimi walczycie na przykład. No i teraz od niedawna, no tam z 4 lata tak wziąłem to na poważnie i robię to z prawdziwą elektroniką, nie? Nie z Lego, tylko drukuję rzeczy i projektuję od zera.
Również bierzesz udział, w zasadzie przeszedłeś już do kolejnego etapu, etapu drugiego Olimpiady Innowacji
Tak.
Technicznych. W jaki sposób się do niej przygotowujesz?
Mianowicie musiałem przygotować taki skaner. No, znaczy nie skaner, nie musiałem przygotować skanera, tylko musiałem po prostu przygotować robota. Ale stwierdziłem, że przygotuję sobie skaner, bo bardzo mi się ten temat mnie zainteresował. Ogólnie robię go od września jakoś. I aktualnie robię to do teraz tak naprawdę, bo parę rzeczy jest do ulepszenia, ale zajmuję się pisaniem dokumentacji, bo dokumentacja jest tutaj kluczowa, ponieważ na drugi poziom jadę pokazać tak jakby ten skaner i tam czy ludziom się to podoba i załóżmy, że przechodzę, bo wychodzą dwa miejsca. Jak się dostaję na trzeci poziom, a trzeci poziom to jest cała Polska, to wtedy tak jakby nie jedzie mój projekt, nie jadę ja, tylko jedzie same dokumentacja, czyli coś w stylu pracy licencjackiej, gdzie jest coś, wszystko opisane, jak coś jest zbudowane, jak coś jest zrobione. No i tylko na tej podstawie oni sprawdzają, więc akurat teraz się zajmuję dokumentacją i będę oddawał tam paniom polonistkom, żeby to sprawdziły, że to dobrze wyglądało.
Tak, to bardzo cenne. A w zasadzie kolejny projekt, który realizujesz, to sterownik grzybiarni.
Tak, dokładnie.
Na czym on w zasadzie polega?
No ogólnie to jest dość śmieszny projekt, bo przyszedł raz do mnie mój kolega i powiedział, że jego tata ma w planach budowę grzybiarni.
Taka ciekawa nazwa.
No i powiedział, że mamy na to tydzień. A ja powiedziałem, że to będzie dość ciężkie do zrobienia, bo to jest dość dużo pracy, ale wziąłem się i zrobiliśmy w 100% się na tym projekcie skupiłem. I siedziałem praktycznie codziennie i projektowałem i budowałem i udało nam to się zrobić w 2 tygodnie, co prawda z opóźnieniem. Wcześniej tam domawialiśmy części, liczę takie typowe, że siedziałem i robiłem.
Polega to na tym, że jest urządzenie przed grzybiarnią i muszę badać poziom CO2 oraz poziom wilgotności w pomieszczeniu. I na podstawie tego, jak się zmienia tam ten poziom CO2 i wilgotności w pomieszczeniu, uruchamiam dmuchawy, które mają za zadanie wyciągnąć powietrze, które ma na przykład i nadmuchać świeże, żeby była cyrkulacja powietrza, oraz jest parownica w środku, która nadmuchuje po prostu parę, nie? No i na tej podstawie sprawiam, że po prostu grzyby potrzebują odpowiednie warunki, ja te warunki kontroluję.
Kolejny projekt to skaner 3D.
Tak.
I jak wyglądają po kolei te postępy, kroki, które realizujesz właśnie z tym sterownikiem?
Znaczy sterownikiem, skanerem.
Skanerem, tak.
Tak. Robię go od września, to już mówiłem. Mianowicie jest to tak jakby jest to robot, który ma za zadanie skanować docelowo człowieka. Znaczy, no nie wiem, czy mi się to uda, bo aktualnie mam dość dużo, dużo problemów, ale skanuję rzeczy stacjonarne, typu że tam głośnik skanowałem niedawno, skanuję jakieś tam małe rzeźby, ale próbowałem siebie zeskanować, jest to dość ciężkie, ponieważ siedzenie przez 15 minut w bezruchu jest czymś. Ja zacząłem normalnie szału dostawać, jeszcze jak wrzuciłem to do programu i się okazało, że ten skan nie działa, to już w ogóle, <laughs> jak nie wyszedł, to już w ogóle byłem zdenerwowany, ale tak, no na tym polega mniej więcej skaner. No, nic więcej chyba nie jestem w stanie powiedzieć. Skaner, skaner.
Boże, ja bym chyba nie wytrzymał 15 minut w jednym miejscu. <laughs>
Ja też nie wiedziałem, że dam radę wytrzymać, ale...
To było naprawdę bardzo duże wyzwanie. A kolejna kwestia to jest budowa radioteleskopu, tak właśnie też z Karolem Masztalerzem.
Masztalerzem, tak, który już tutaj był obecny. Aktualnie budujemy radioteleskop. Zbieraliśmy fundusze, 3000 zł. Jest nas trzech, jestem ja, jest Paweł Pleskaczyński i Karol Masztalerz. Karol Masztalerz jest pomysłodawcą. Ja zajmuję się zbudowaniem całego tego radioteleskopu, a z tego powodu, że nie jestem aż tak dobry, nawet dobry nie jestem w programowaniu, to mamy Pawła Pleskaczyńskiego, który zajmuje się właśnie programowaniem. I jego zadaniem jest odbieranie danych z takiej aplikacji, która pokazuje miejsce satelit i podawanie mi współrzędnych. Ja na podstawie współrzędnych steruję silnikami, które sterują anteną, która jest wycelowana w satelity i ta satelita odbiera wtedy zdjęcia z satelit pogodowych. I te zdjęcia z satelit pogodowych wrzucamy później na serwer i z tego serwera, jak ludzie są jacyś zainteresowani, mogą to wejść. I to jest tak naprawdę pierwszy taki projekt w Polsce. Są do odbioru, są radioteleskopy, ale nie do tych zadań, co my robimy, bo my chcemy odbierać zdjęcia HRPT, a tam, na tym się nie znam do końca, jakie inne, ale wiem, że są jeszcze, jest jakiś jeden w Polsce, był zrobiony 4 lata temu, ale aktualnie To nie jest to samo, co my robimy. No i są jakieś, dokładnie to samo, co my robimy, jest jeszcze jest w paru miejscach w Europie, około 5-4 takich stoi. I to są, to nie, że amatorskich, tylko że w ogóle takich jest około 5 w Europie. Więc dość mała liczba i jest dość dużo o to hałas. Byliśmy nawet w polskiej telewizji.
A jak ty byś mógł określić profil? Profil charakteru, profil człowieka, osobowości, jeśli chodzi o robotykę? Jakie powinny mieć cechy <coughs> oraz takie umiejętności?
Myślę, że ważną cechą jest takie... To dość, dość śmiesznie to zabrzmi, ale ważne jest czasami... Trzeba mieć duszę artysty, bo no, przydają się często programy graficzne. Mam na myśli tutaj wszelkiego rodzaju kady, gdzie trzeba coś zaprojektować i wymyślić. No i ja nie lubię, na przykład ja nie potrafię zaprojektować czegoś brzydkiego, jak coś jest, to musi być zaprojektowane pięknie i ładnie to ma wyglądać. Myślę, że ważne jest też posiadanie właśnie trójwymiarowej wyobraźni. To jest dość ważne, ponieważ no właśnie też te programy 3D. Może jeszcze... Nie wiem, co jeszcze może się przydać, ale chyba wszystko. Albo może mi się coś...
Cierpliwość.
O! <laughs> Tak, dokładnie, cierpliwość jest strasznie ważna. Miałem o tym wspomnieć, zapomniałem. Cierpliwość jest strasznie ważna, bo to ile problemów podczas budowy wypada, to jest po prostu masakra. Ja potrafię spędzić cały dzień myśląc nad tym, co jest źle w projekcie, po czym następnego dnia się budzę i od razu wiem, co jest nie tak, więc to jest coś takiego... <coughs> To trzeba mieć cierpliwość, bo na przykład no, trzeba przeszukać na przykład błąd, gdzie coś się zrobiło, albo na przykład w przypadku druku 3D, bo ja na przykład wykorzystuję druk 3D często, trzeba mieć cierpliwość, <laughs> ponieważ druk 3D zajmuje tak długi czas, że to jest po prostu, to jest masakra. Potrafi jedna mała część się drukować nawet do 5 godzin. Gdzie na przykład okaże się zrobić mały błąd i trzeba znowu na ten model zaprojektować na nowo i wrzucić go z powrotem na drukarkę, żeby znowu to wydrukowała. Tak, no myślę, że to są wszystkie takie trzy najważniejsze cechy.
Tak, oczywiście. To akurat też z mojego doświadczenia, bo cierpliwość, nawet w moim przypadku, kiedy ja tam te strony na WordPressie robię, <laughs>
No dokładnie, cierpliwość jest masakryczna.
to jest bardzo cenna w informatyce.
Tak.
A jeśli chodzi o taką osobę, która chciałaby w ogóle zacząć taką swoją przygodę z robotyką, to co byś jej polecił?
Na pewno bym polecił Arduino Uno na początek, ale niekoniecznie oryginalne. W sensie można oryginalne, ale to na początku myślałem, że nie będą mi działać, bo wszędzie tam pisali, ale to jest nieprawda. Kupujecie Arduino, które Znajdujecie na Allegro w jakimś zestawie z jakimś wyświetlaczem, z kablami, z lampkami. I jest fajny kurs na Forbocie. Nie trzeba go robić samego, ja go nie przeszedłem, mnie za bardzo nudził. <laughs> I stwierdziłem, tam podstawy, żeby sobie załapać. Myślę, że jak ludzie już zaczynają z Arduino, to już mają trochę tam podstaw. Wątpię, że ktoś od zera się zainteresuje. No i warto sobie stawiać takie dość wysokie, dość trudne projekty. Ja tak robiłem, bo wtedy się zmuszałem do nauki. Jakbym tak nie robił, to bym sobie, przeglądając takie kursy i robienie odwzorcze mi się nie podobało, robiłem sobie pierwszy taki projekt, który był trudniejszy, taki, gdzie mój tata powiedział, że nie dam rady go zrobić. Jak mój tata, już sobie się dowiedziałem, że jak mój tata mówi, że nie dam rady zrobić projektu, to znaczy, że to jest dobry projekt, nie powinienem go zrobić. No i <coughs> był to ploter CNC, gdzie dla mnie to się wydawała taka czarna magia, a to jest taki długopisik, który maluje na przykład jakiegoś ludzika na kartce, zbudowany z DVD. I wtedy tam te 2 lata temu dla mnie to było coś, co jak ja to zbudowałem, to byłem z tego strasznie dumny, a teraz to tak zbudowałbym to pewnie w jakiś, nie wiem, niecały tydzień i byłbym też taki, okej, fajne. A bo ja aktualnie mając części, to bym to uruchomił w ciągu dnia może. Bo już wszystko mam, większość mam, w sensie z czasem się po prostu gromadzi pewne części, nie? No i aktualnie po tych 4 latach ja już mam tyle tych części zdobytych, gdzie ja tamten projekt robiłem około 3 miesiące, to dlatego, że na przykład czegoś nie rozumiałem albo potrzebowałem kupić jakieś części i ten cały czas się wydłużał, a tak to chwila, moment bym to prawdopodobnie miał teraz to zrobione.
Realizujesz bardzo dużo tych projektów. W takim razie, jakie są takie twoje plany na przyszłość? Co zamierzasz robić w przyszłości?
W przyszłości zamierzam, na razie liczę na Olimpiadę Innowacji Technicznych, bo Olimpiada Innowacji Technicznych daje mi na tyle dużo, że mam wstęp na każdą polską uczelnię techniczną bez rekrutacji, czyli nie muszę się przejmować za bardzo maturą, muszę ją po prostu zdać. I mam zamiar iść na 3 lata na inżynierkę, prawdopodobnie na automatykę i robotykę, tylko dlatego, żeby sobie pójść na jakieś studia, na początek. Prawdopodobnie będę próbował wyjechać na Erasmusa jakiegoś, bo zawsze marzyłem o wyjeździe za granicę. No i takim moim marzeniem, żeby spełnić, to sobie tak pojechać za granicę właśnie po inżynierce na robotykę za granicę, bądź na inżynierię mechaniczną, bo też mnie to interesuje, to jest dość powiązany temat. No i takim marzeniem marzeń to jest wyjazd później do Boston Dynamics pracować. Przypuszczam, że większość osób wie, co to jest. Takie roboty fajne, które chodzą na YouTubie, widać, co robią backflipy. Wiesz czy nie?
Nie, <laughs> nie wiem.
Nie? Mogę ci później pokazać.
To z chęcią obejrzę w takim razie. A czego byś chciał życzyć tutaj moim widzom?
Chciałbym życzyć powodzenia w robotyce i w spełnianiu może swoich hobby, bo to nie jest tak, że trzeba się zmuszać do jakiegoś hobby. Przypuszczam, że większość osób z was już ma, tylko po prostu go nie pielęgnuje.
No.
Tak, ja się przyłączam oczywiście do tych życzeń. I pamiętajcie o tym, żeby być na bieżąco, subskrybować kanał i dać łapkę w górę, żeby jeszcze większa liczba osób mogła zobaczyć ten wartościowy wywiad.
Tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.